Szanowni Państwo, nadchodzące święta to święta pełne miłości, ale i zarazem pełne wyzwań stojących przed nami. Wyzwania te wiążą się z sytuacją, jaką mamy w roku 2020, to jest zagrożenie niewidzialnym, aczkolwiek bardzo poważnym wrogiem. Ale cóż znaczy niewidzialny wróg wobec widzialnego, namacalnego Chrystusa, który codziennie, co roku zmartwychwstaje dla nas. Także opierając się na naszej tradycji i na naszej wierze, życzę Państwu tego, co najlepsze w te święta, czyli błogosławieństwa Bożego, spełnienia Waszych planów, zdrowia i wszystkiego najlepszego, abyście mimo wszystko spędzili te święta w gronie swoim rodzinnym, ukochanych. Także wytrwajcie w wzajemnej miłości, szacunku. Wszystkiego dobrego.